Stało się. W końcu dotarł do nas Soundcore by Anker Boom dwa Plus i dzisiaj go z Burzykiem zrecenzujemy. Zapraszamy w sumie na ten test. Z wami Doman.
I Burzyk.
Działamy, lecimy, słuchamy. <laughs> Obcy we mnie jest obecny. Obcy cztery, Domulus, Domanus. Ale dzisiaj nie obcy, gdyż znajomy, głośnik y, Anker, Soundcore by Anker, zawsze ta nazwa, to nigdy, nigdy się... Chociaż teraz już jest wielkie Soundcore, malutkie Anker, że już teraz bardziej Soundcore trzeba mówić. Boom dwa Plus. Pierwsza generacja to był jeden z bardziej kontrowersyjnych głośników, że tak powiem, na naszym kanale. Wtedy mieliśmy po prostu Boom chyba, bez plusa, nie? Jak testowaliśmy. Czy już nie pamiętasz teraz?
Motion Boom, chyba tak.
Motion Boom, bo stoi tam. Stoi tam yy, i sobie leży. Może jakbyśmy mieli zwykłego Booma, to byśmy zrobili porównanie. Siedzę tutaj z tym kartonem, gdyż jest duży i chciałem tylko zaprezentować, jak się pudełko tutaj wizualizuje, jak wygląda. Jest trochę najważniejszych informacji, ale pudełko się rozkleiło w transporcie, więc odkładam od razu. Może jeszcze jakąś przebitkę zrobię, bo naprawdę spore gabarytowo. No też oczywiście Boom dwa jest mniejszy od Boom dwa Plusa. Zresztą kręciłem shorta na premierze polskiej tych głośników i tam chyba pokazywałem obydwa nie obok siebie, ale było widać gabaryt, że jest różnica. No i właśnie od tego gabarytu może nie zaczniemy, bo chciałem jeszcze o zestawie powiedzieć, ale już zapomniałem. W zestawie mamy głośnik, mamy pasek, naprawdę bardzo fajny, zobacz, jaki fajny paseczek, elegancki, solidny. A. Oraz mamy przewodzik U S B C na U S B C i Quick Start Guide'a.
O kurczę. To jest nie takie, wiesz, hop siup.
To nie tak, bo zepsujesz. Bo tu jest w instrukcji, jak pasek zaczepiać. Nie robisz tak.
I teraz mi mówi, jak zaczął instrukcję.
Jak będziecie chcieli przyczepić pasek, jak będziecie chcieli przyczepić pasek, najpierw zajrzyjcie do instrukcji, nie bądźcie jak Burzyk.
No ale nie intuicyjne.
No ja, ja dlatego się nie...
No. O.
nie o, o, sierwiesz?
O.
Cytując klasyka, sierwiesz jak nie twoje.
Bo chciałem przetestować, sprawdzić, czy grzechoczę, czy nie. I teraz już wiem, że nie grzechoczę.
Nie grzechoczę. Roz, rozwalisz mnie tu, zabieram ten pasek. Ja żałuję, że w ogóle ci ten pasek zaprezentowałem. Odkładam tutaj. Pasek jest solidny, ładny, ale trzeba w instrukcji ogarnąć, jak go zaczepić. Tak jak mówiłem, U S B C, U S B C, instrukcja obsługi. Sam głośnik wymiara ma całkiem solidnego, gdyż czterdzieści cztery na piętnaście na około dwadzieścia trzy centymetry.
Można nim dobrze ćwiczyć.
Taki nie jest prostokątny, bardziej trapezowy bym powiedział.
No, nawet z matematyki coś jeszcze masz. trzy plus.
trzy i osiem kilograma waży też, <laughs> więc takie trzy plus <laughs> można powiedzieć. trzy i osiem kilograma, bardzo fajnie wyważony, wygodny do przenoszenia. Nawet ten pasek tutaj w ogóle był niepotrzebny, ponieważ mamy rączkę wygodną i w ogóle też pamiętam, że w tych starszych generacjach nie było w ogóle paska, zaczepu, tylko mieliśmy samą rączkę, a teraz jeszcze dodali, żeby można było może jakoś lepiej, wygodniej te trzy i osiem kilograma nosić na barkach, na barkach, na barku.
Na barku. Mm.
Jeśli chodzi o wygląd, no to może właśnie o wyglądzie teraz słów kilka opowiedzmy. No to właśnie jest ta solidna rączka, fajne wyżłobienie od spodu, dobrze się trzyma.
Tak, to naprawdę dobre rzecz i też jest na tyle wysoko od głośnika, że spokojnie tu się nawet większe palce zmieszczą, bo niektóre głośniki mają tu wgłębienie na środku i trzeba tą rękę jakoś tam łamać.
Tak,
A tutaj nie, tu jest bardzo dobrze.
wygodnie się naprawdę to przenosi. Cały zrobiony z tworzywa matowego, więc nie będzie się jakoś mocno brudził, nie będzie się jakoś mocno kurzył, ale oprócz tego, że jest to matowe tworzywo, to on jest z różnymi tutaj takimi fikuśnymi elementami połączony, no bo z tyłu wielkie logo Soundcore, fajnie wyżłobione i tak świetna fakturka. No powiem Ci, że to jest jeden z ładniejszych tyłów głośników, jakie widziałem.
Mhm, to prawda, mógł być frontem.
No naprawdę, no, <laughs> powiem Ci nawet, że tył jest ładniejszy niż front w tym głośniku.
Nie widziałem frontu. No to prawda.
Tył jest ładniejszy niż front.
Może tak być. No ale tu musi być maskownica taka metalowa, bo przetworniki.
Tak, ale zaraz. Ech, zaczęliśmy już od tyłu, to lecimy. Mamy tutaj, słuchajcie, U S B C i mamy jacka. Fajnie, że mamy jacka, że nie tylko przewodowo, bezprzewodowo, ale U S B C tutaj oddaje też energię do smartfonów i mamy dziesięciowatowe ładowanie, więc całkiem szybkie jak na smartfony, a bateria jest tutaj potężna w tym głośniku, więc można się w nagłej sytuacji uratować.
Szkoda, że nie ma kart na przykład.
Głośnik ma też standard I P X siedem, więc zaślepka jest tutaj. Nie ma odporności na kurz jakiejś potwierdzonej, jest natomiast właśnie odporność na wodę, więc ewentualne imprezy, jak zacznie padać, czy gdzieś nam się zsunie, że tak powiem, do basenu głośnik, chociażbyśmy pewnie tego nie chcieli, to nic się nie powinno z nim stać. Na dole mamy malutkie nóżki takie na krawędziach, można by rzec, ale znowu, znowu tutaj świetnie spód zrobiony i powiem Ci, że to jest też jeden z ładniejszych spodów, jakie widziałem w głośnikach.
To prawda, to jest dobre rozwiązanie, bo i ładnie wygląda i nie będzie się tak łatwo rysowało i trochę antypoślizgowe.
Tak. Chociaż są nóżki, nie?
Naprawdę bardzo dobry pomysł. A jeszcze są nóżki.
Cały czas omijamy front, który widzicie, idziemy na boki, no i membrany. Znowu, powiecie, że się mocno zachwycam tym głośnikiem, ale ty już nawet przed testem zwróciłeś uwagę, że też są fajne.
Bardzo fajne. Takie zupełnie inne niż dotychczas mieliśmy. Takie wydają się, wydają się jakieś takie plastikowe, ale mimo wszystko tu gdzieś jest też guma, bo nawet jak się w nie puka, to czuć, że tam ewidentnie jest to skonstruowane prawidłowo.
Mhm.
Mocno reagują już na dotyk jedna z drugą.
Już wypycha jedna drugą.
Tak, więc... A do tego...
Ciśnienie, panie, panie, panie Danielu, ciśnienie w normie?
Tak, a do tego chyba niełatwo powinno być to przebić, bo te paski na tyle mocno odstają, że tam głębiej się nie dostaniesz za bardzo.
No tak, tylko może ktoś jakby chciał wcisnąć, jakoś się zabawić, nie?
A nie no, całą wcisnąć to tak, to prawda. No ale bardzo ładne, podświetlają się, zobaczymy jak z muzyką, bo ponoć mają się synchronizować.
Jest tutaj masa trybów podświetlenia, które można regulować w aplikacji, co zresztą Wam pokażemy. Tu, jak wspomniałem, oczywiście jest ta rączka, te zaczepy do paska, trzeba ogarnąć, jak to tam się montuje. No i front. Front, który tutaj już mamy metalową maskownicę.
Takie chyba, nie wiem, czy to jakieś aluminium jest, ale, ale zimne, zimne, więc prawdopodobnie jakiś met-, new metal.
Takie pół na pół.
Tutaj logo Soundcore'a. Pod spodem mamy ukryte przetworniki. Zaraz o nich trochę opowiemy. Natomiast no, ogólnie trochę jest podobny, jak tam zerkasz, widzę na Boom dwa, no, znaczy na Boom dwa, na Motion Booma.
Tak. Nie, no ale jednak wygląda dużo lepiej.
Nie no, jest upgrade, bo Boom dwa, e, Boom dwa, cały czas mówię, Motion Boom Plus i Boom, one były do siebie podobne, nie? Tylko po prostu jeden był większy, drugi mniejszy. Ale tutaj naprawdę jest spory upgrade, upgrade pod kątem wizualnym. Na froncie wygląda to ładnie. Ja się cieszę, że nie przesadzono z jakimś podświetleniem, że jednak tylko te membrany podświetlono, bo już jakby tutaj jeszcze gdzieś dorzucili, czy na froncie, to już by trochę się odpustowo zrobiło.
Mm. A i bateria by szybko uciekała.
Tak, a tak jest naprawdę, e, słuchajcie, elegancko. No i jeszcze oczywiście mamy e, krawędź górną pod rączką. Tutaj mamy włącznik, Bluetooth, e, cały taki tutaj panel do zarządzania, plus minus, play, pauza, oczywiście te przyciski, jeszcze tutaj kilka funkcji pełnią. Nawet mamy w instrukcji informację, to ja może to szybko powiem. Play, pauza. Oczywiście ma funkcję play pauzy, ale ma też funkcję przewijania utworów. Jak dwukrotnie klikniemy, to jest utwór do przodu, jak trzykrotnie utwór do tyłu. No, regulacja głośności to po prostu regulacja głośności. Mamy też tutaj e, dwa bardzo... A, jeszcze jest oczywiście przycisk regulacji podświetlenia razem na tym panelu. To wszystko jest gumowane. I to, co klikasz tu usilnie, jeszcze nie powiedziałem, to jest przycisk Bass Up, ponieważ mamy tutaj technologię Bass Up dwa zero, o czym zaraz porozmawiamy. No i mamy też ten Partycast przycisk, on się chyba tak nazywa. Przycisk, który na głośniku umożliwia nam połączenie dwóch, a w aplikacji do stu tam chyba nawet można połączyć, jak się będzie kombinowało. Podświetlane są te przyciski, co, co, co prawda podświetlane są te party i bass, bass boost, bass up, ale te już tutaj plus minus i tak dalej nie są podświetlane, Bluetooth włącznik z powrotem są podświetlane. Ładne łączenie, wizualnie absolutnie nie mam mu co zarzucić, powiedziałbym, że to jest jeden z takich ładniejszych boomboxowych głośników dostępnych aktualnie na rynku.
Mm, jeśli nie najładniejszy.
Jeśli nie najładniejszy, to prawda. No mi się od J B L-a boomboxa bardziej podoba.
No tak, chyba tak.
A to jest mniej więcej ten gabaryt. No i też Tronsmart
Tronsmart też był ładny, to je Bang Max.
Bank, Bank Max to był?
Postaramy się je zblindować.
Mhm, porównać do siebie. Może też będzie opcja, żeby z jakimś boomboxem sprawdzić, żeby też zobaczyć, jak tutaj na tym tle Motion Boom dwa Plus od Soundcore'a wypada. O wyglądzie już wszystko opowiedziane, jeszcze dosłownie szybciutko specyfikacja. Mamy tutaj moc maksymalną sto czterdzieści watów, ale w tym trybie Bass Up dwa zero, bo sto watów standardowo ten głośnik osiąga. Mamy tutaj system dwa plus dwa, jeżeli chodzi o układ głośników, czyli dwa głośniki niskotonowe, pięćdziesięciowatowe i dwa głośniki wysokotonowe, dwudziestowatowe. Tutaj oczywiście dochodzi nam też to Bass Up. Najniższa częstotliwość, schodzenie do czterdziestu herców, górnego nam tutaj nie podaje Soundcore, czas odtwarzania do dwudziestu godzin, ale realnie wiadomo, że te piętnaście siedemnaście osiągniemy, no bo dwadzieścia to trzeba by na połowie głośności słuchać, a jak się ma taki głośnik, to się chce słuchać zdecydowanie głośniej.
Nieprawda.
Albo i cicho, bo Burzyk jest fanem cichego słuchania potężnych głośników. Natomiast jeszcze to muszę uzupełnić. Głośnik ładuje się tak mniej więcej trzy cztery godziny, wszystko zależne jest od tego, jaką podłączymy ładowarkę, ponieważ Anker nam, Soundcore nam podaje, że trzy godziny, trzy, trzy i pół jest na ładowarce trzydziestowatowej. No wiadomo, zależy od tego, jakie mamy ładowarki. Jest wodoodporny, o czym już mówiłem, ma Bluetooth pięć trzy i ma też AUXa, ma aplikację, którą za chwilę pokażemy. Najważniejsze informacje o nim też już wiecie, więc posłuchajmy.
Aplikacja.
No i jeszcze aplikacja. Aplikacja Soundcore znana, bo już od wielu generacji głośnikowych, słuchawkowych występuje i my też już ją wielokrotnie pokazywaliśmy, więc szybko. Mamy Boom dwa Plusa połączonego. Jest wizualizacja tego głośnika, stan baterii. W trzy D możemy sobie też ten głośniczek tutaj obejrzeć, jak będziemy chcieli. Poza tym regulacja głośności, play, pauza, włączenie, wyłączenie bass-upa, no i korektor. Mamy właśnie Signature'a tutaj uruchomionego, ale możemy sobie te tryby predefiniowane uruchamiać. Ewentualnie możemy customowo sobie sami też tutaj regulować, jak będziemy chcieli właśnie pod kątem korektora. Podświetlenie, jego regulacja też jest naprawdę zaawansowana. Po pierwsze możemy sobie regulować intensywność tego podświetlenia, możemy je włączyć albo wyłączyć. No i możemy też tutaj skorzystać z tego, co nam oferuje Soundcore. Tęcza, błysk, błyskawica, dynamiczny, skanuje, jakieś różne są tryby. Oczywiście też między tymi trybami przeskakujemy na głośniku, ale w aplikacji będzie znacznie wygodniej. W dodatkowych ustawieniach e, mamy tutaj jakieś monity głośnika, automatyczne wyłączanie. Znowu to podkreślę, jak zawsze możemy ustawić od pięciu do sześćdziesięciu minut wyłączenie głośnika, aktualizacja oprogramowania, jakaś tam, jakiś podręcznik użytkownika. Aplikacja jest przejrzysta, przydatna, bo wszystkie najważniejsze funkcje tutaj są. I wszystko elegancko po polsku. Zawsze tak jest, że Burzyk ląduje ze mną w tym teście trzecim, który nagrywamy danego dnia i zawsze chce mu się spać i zawsze piszecie, że jest bez entuzjazmu.
Entuzjazm mam, tylko energii nie mam.
Na twarzy tego nie widać.
Aha, maskuję.
Ale może ożywicie ten oto głośnik, który maksymalnie osiąga sto decybeli z włączonym Bass Up dwa zero i około dziewięćdziesiąt dziewięć z wyłączonym. Różnica jest minimalna, praktycznie nieodczuwalna, bo skaczą trochę te decybele i w tym, i w tym trybie. Natomiast z bass upem podbity bas, bez bass upu ten dźwięk jest trochę mniej przyjemny, że tak powiem. Natomiast to, co muszę od razu powiedzieć, co też widzieliście w aplikacji, od razu z tym Soundcorem, jak sobie go kupujemy, jeszcze nie zainstalujemy aplikacji, nie widzimy tego, dopiero w apce to widzimy, on się z tym signature trybem automatycznie uruchamia. I no albo będziemy chcieli to skonfigurować, to musimy mieć apkę, albo godzimy się na to, co jest i signature uruchomiony, ale ja i tak lubię ten tryb signature, bo on podkreśla nam wtedy, podbija wszystko. Jesteś, widzę, zafascynowany, więc yy, chyba już wiemy o nim wszystko, co trzeba wiedzieć, poza tym jak gra, więc ustawiam go i zapodamy, mm, może damy go na początek bez tego podkręconego basu, tylko z trybem domyślnym signature, tak jak jest on zawsze, i damy piosenkę Rhythm and Bass.
Maksymalną głośność testowałem, zapomniałem. Przepraszam panie. Mam nadzieję, że to cię rozbudziło. Ogólnie, a to zaraz opowiem. Albo jak wchodzi dopiero, to powiem, że wysłuchaliśmy na różnych ustawieniach. Na podłodze, na komodzie, pięć metrów, dwa metry, jeszcze dalej, ale teraz mamy odsłuch na naszym testowym blacie. Bez wasapa. Tylko zobacz, jakie to tam się, co tam się dzieje. Się ruszają. Trochę zmienię trybów w aplikacji. Uwaga, dam teraz na wzmocnienie wysokich tonów. Wyrównany balans. Signature. Basap cały. Wyłączam basapa. Włączam basapa. No niestety nie chciałem aż tak tego uciąć, ale dobra. Wjeżdżamy w Starlight, Into the Light z włączonym basapem i trybem Signature. Domyślnie tak jak głośnik jest sprzedawany. Od razu tutaj widzicie w drugim kadrze, pokażę. Wyłączony basap. Włączony basap.
Teraz zrobię trochę płynniejsze przejście. Get back in the game. Włączony bass-up jest w tej chwili. Podbijam wysokie tony. A teraz podbiję głos. Teraz signature. Wyłączam bass-upa. To jeszcze trochę rapsów z włączonym bass-upem, który przed chwilą wrócił z trybem signature.
I don't mind if you don't listen that much, but some of y'all don't listen at all. The same shit they be pushing your buttons got a grown man having withdrawals. I don't mind if you don't listen that much, though I just mind what you say for the crowd. 'Cause some of y'all don't listen at all. Some of y'all don't answer that call. Realize the movie that I was watching, it's the end of the world. Illuminati is coming. Gather the boys and girls and watches it all unfurls. They clutching they all they pearls, but no one asking for guidance.
Wyłączony bass-up.
Stimulus check, won't you cash app that? I got niggas and they said that respect they black. Politicians and they said don't know how to act. That's why we sitting on the wrong track, back to the long track. And it's okay to be.
Panie Danielu, co sądzisz na temat tego oto tutaj Soundcore'a Motion Boom dwa Plus?
Bardzo mi się podoba gra, ale to jest głośnik, w którym wyłączanie trybu bass-up jest niepotrzebne.
Tak, on w ogóle na sztywno powinien być.
Nie, nie, <clears throat> nie było ani jednego utworu, w którym lepiej by zagrał bez bass-upa. Podejrzewam, że jest to taki tylko tryb oszczędzania energii wtedy.
W sensie bez niego.
Tak, bo jednak...
No tak, bo wtedy w bass-upie ma sto dwadzieścia watów, bez bass-upa ma sto watów, nie?
Dokładnie, ale to faktycznie idzie w bas, naprawdę. Tutaj wtedy się wszystko wibruje, trzęsie, brzmi Pełno dźwięków jest słychać.
Mhm.
Dwa, cztery przetworniki z przodu, plus dwie membrany pasywne, plus odpowiednia technologia. Te membrany to aż...
No tu z przodu są, z przodu to chyba cztery są, nie? Łącznie.
No mówiłeś, że dwa plus dwa.
No, no dwa plus dwa.
Więc naprawdę jestem pod dużym wrażeniem i o ile tamten nie zrobił na mnie żadnego wrażenia Motion Boom, o tyle Boom dwa plus jest fajny. Mógłbym taki mieć. A to jest maksymalna, minimalna głośność?
To jest... Tak, to była minimalna. To, co teraz masz,
Też spoko. No wiadomo, że takich głośników nie ma sensu słuchać na takiej głośności, ale jest to do zrobienia i no, nie mam się do czego przyczepić, szczerze.
jest po prostu perfekcyjny.
Nie mam się do czego przyczepić.
Naprawdę.
No.
To, cena jego regularna to jest dziewięćset złotych, ale bardzo często są na niego promki, że się go da za niecałe siedemset kupić.
Nie znam ceny, ale petarda. Petarda.
A chyba nawet jeszcze mniej. Poczekaj, gdzieś widziałem, bo nawet w momencie jak on przyjechał, to on akurat teraz już nie jest na promce. Teraz widziałem, jego normalne ceny były, ale yy, zaraz ci powiem. Za sześćset złotych on nawet się w promocjach trafia.
No jest.
Ogarniasz akcję?
Jak będzie za sześćset złotych, to sam mogę kupić go.
O, no teraz, nie, to, to teraz akurat jest w jednym z elektromarketów ten normalny Boom dwa za sześćset złotych, a ten jest za dziewięćset.
A ciekawe, czym się różnią, no ale ten jest naprawdę.
Nie no, gabarytem się różnią, przede wszystkim jest większy ten Boom dwa plus.
No ja większego nie potrzebuję. Wystarczy, żeby ten bas był taki sprężysty.
Ten jest większy, Boom dwa jest mniejszy.
Ja wiem, mówię, no nie potrzebuję tego większego. Wystarczyłby mi ten mniejszy. Natomiast, no, niech was nie zwiedzie to, że byłem taki śpiący, bo gardło mnie boli, moja pora, ale głośnik jest
Niesamowite. Jak... Słuchajcie, ja wam powiem tak.
mega dobry.
Jak go wypakowaliśmy z pudełka, tam trochę sobie na podłodze posłuchaliśmy, mówimy, fajnie rezonuje. Ale na biurku często te głośniki tracą w ogóle tutaj na niskich tonach, nie?
Mm.
Tutaj natomiast, jeżeli chcielibyście głośnik z mocnym podbiciem niskich tonów, z takimi, takimi głębokimi, bo one nie są pudełkowe, one są aż, aż się tak sprężyście, to ja coś czuję, że to te, te membrany po prostu tak to pięknie rozprowadzają, że głos, głos jest, ten bas jest taki sprężysty, więc do muzyki klubowej, do hip-hopu, do rockowej też, bo faktycznie może w rockowej trochę się zaczęło zlewać z tym basapem włączonym, bo za dużo tego basu było, ale nadal mamy, słuchajcie, aplikację, możemy sobie tam pod siebie korektor ustawić, możemy wyłączyć.
Nie, sprężyście, no. Może, ale dostosować.
I też e, pewnie niektórzy powiedzą, że o, bo sobie to Soundcore, Soundcore podkręca, bo od razu w tym trybie Signature, ale uruchamia go domyślnie, ale ja uważam, że ten tryb Signature jest naprawdę fajnie zbalansowany przez Soundcore'a, dopasowany do tego głośnika. I ja powiem szczerze, jak mam odpalonego BassUpa dwa zero, jak mam odpalony tryb Signature, to ja w ogóle nie muszę nic kombinować w aplikacji, chociaż można jeszcze pod siebie dostosować, tak jak e, mówiłem.
To nie ma co kombinować.
Poza tym słuchajcie, podświetlenie jest świetne, zgrywa się z muzyką, e, fajnie sobie tutaj na tych membranach e, pulsuje, mamy masę trybów w aplikacji do zmiany tego podświetlenia, naprawdę długi czas pracy baterii, mocna odporność, świetny design.
Mhm.
Ja uważam, że do tysiąca złotych ciężko znaleźć lepszy głośnik z, takiego, z takim gabarytem, e, Głośność, głośnością maksymalną. Naprawdę teraz dopiero w drugiej generacji Soundcore odwalił kawał bardzo dobrej roboty, bo na pierwszą generację jeszcze narzekaliśmy, kręciliśmy nosem, a tutaj... A, jeszcze słuchajcie, bo ten głośnik już jest trochę czasu na rynku, on dopiero od niedawna jest w Polsce dostępny oficjalnie, wcześniej był dostępny właśnie za sprawą dystrybucji gdzieś tam, nie wiem, amazonowej czy z zagranicy, ale co chcę powiedzieć, on otrzymał aktualizację. Ja go przed testem aktualizowałem i widziałem, że w niektórych starszych recenzjach recenzenci narzekali na opóźnienia na YouTubie. Otóż po aktualizacji już tych opóźnień nie ma, on się z YouTube'em zgrywa dobrze i możemy sobie też spokojnie oglądać filmiki, słuchać. No napra- a to, że jeszcze możemy sobie w T W S A połączyć albo w tą mocniejszą e, rodzinkę, że tak powiem, gdzie dzięki temu party... Jak to się nazywa?
Partycast?
Partycast to był chyba ten. E, Dzięki trybowi party też z tym, między tymi głośnikami można zgrywać podświetlenie w ogóle jeszcze nawet, nie tylko, że one dźwiękowo będą rozegrane, ale dobra, tylko szybko podsumuję, że moim zdaniem nie jest aż tak przestrzenny.
Hmm.
Te przetworniki, jest ich dużo skondensowanych na małej przestrzeni stosunkowo, więc nie ma takiego trybu, nie ma takiego wrażenia mega przestrzenności, ale jak go postawimy dalej, to co się będziemy przejmować. I na bliższej odległości, i na dalszej majstersztyk. Naprawdę to jest świetny głośnik i ja go ręcyma i nogyma podpisuję się pod nim. Signature tu robię, że wam go polecam. Mimo niesprzyjających warunków atmosferycznych jeszcze na chwilę wyszliśmy na dwór i zobaczymy, jak sobie z troszkę większej odległości ten głośnik radzi, jak ten e, basik tu będzie wjeżdżał. Ja się odsunę tak mniej więcej na pięć metrów, a zaraz odejdę jeszcze dalej. Teraz mniej więcej na osiemdziesięciu procentach głośności odchodzę dalej. Jestem teraz gdzieś dziesięć metrów od głośnika i daję go na sto. Włączony bass up. Zbliżam się. Pięknie gra też na otwartej przestrzeni. Boom dwa Plus, absolutnie świetny boomboxowy głośnik. Aż się prosi o kolejne materiały z nim, czyli blindy.
Koniecznie.
Może macie tego Soundcore'a, dajcie znać. Z wami Doman.
I Burzyk.
Siemano.
Jest GiT.